Witam Was, zapraszam do rozkładu odnośnie myśli tej osoby na Twój temat, na temat tej sytuacji, w jakiej się znajdujecie. Krótko będzie, co ten ktoś myśli, co myśli ta osoba, no, w danej sytuacji. Ok, dobrze, trzy grupy są, ja sobie wybrałam, już wylosowałam po trzy karty, więc wybierzcie sobie jedną z grup, pierwsza, druga, trzecia. Wybierzcie sobie talię, no. I ja zaczynam. Pamiętamy, jeśli z kimś nie rezonuje, nie bierzemy tego, nie wciskamy sobie niczego na siłę. Weźcie to na lekko, tak żeby Wam pomagało. Weźcie to, jeśli to czujecie, jeśli to w ogóle z Wami nie gra, nie pasuje, no to nie, nie bierzemy. Dobrze. Zaczynam od tej grupy. Jakie są myśli tej osoby? Co tutaj dla Was jest za informacja? No, tu jest taka prosta myśl. Ten ktoś ma do Ciebie bardzo silny pociąg, czuje w sobie ogień, czuje pasję, jeśli tak pomyśli o Tobie, jeśli bierze pod uwagę to, co Was łączyło i się zastanawia, czy by przypadkiem tutaj nie odgrzać tego czegoś, co jest pomiędzy Wami. Chodzi mu to po głowie, mrowi go, ma o Tobie myśli jako o takiej osobie bardzo ponętnej, fascynującej go, takiej, która porusza nim, rozgrzewa go, ale też jest cała ta sytuacja jest dla tego kogoś taka wstrząsająca i też sobie myśli, no dobrze, ja już gdzieś tam to próbowałem zostawić, z tobą się rozłączyć, odejść, a teraz co? No znowu się zatrzymuję na jakimś takim momencie życiowym, mam chwilę słabości, no że gdzieś mnie ciągnie, żeby do Ciebie się odezwać, zrobić coś z Tobą, przeżyć coś z Tobą. On cały płonie, jeśli chodzi o Ciebie. To jest takie, wiesz, takie rozpalenie, taka żądza, pragnienie. Też może myśleć bardzo dużo o jakichś energiach takich fizycznych, seksualnych pomiędzy Wami. No ale zdaję sobie sprawę, że jeśli ja się cofnę i jakby wrócę do czegoś, no to spowoduje tym wszystkim i takie poruszenie, napięcie, może rozgrzeje jeszcze mocniej ten konflikt, rozdrapie coś takiego i wiesz, on jest taki pełen sprzeczności. Głowę ma pełną myśli, przez tą głowę przebiegają takie myśli zwariowane, takich, które On nawet sam ich może nie akceptuje, też jakby sam się z tym nie godzi. On to czasem jak o tobie sobie pomyśli, to tak myśli, ojejku, co ja też myślę, jak ja mogę tak myśleć? Nie mieści się to mojej w głowie, wiesz, to jest taka niespełnione pragnienie takie jego, tej osoby w kierunku do ciebie. No tu nie ma wystygnięcia i ten człowiek myśli o tym, czy by przypadkiem nie wystartować do ciebie od nowa, raz jeszcze, z tobą, nie uaktywnić może tej relacji, bo my wiemy, że ona jest taka przyćmiona, przyśpiona jest ta relacja, jest taka uśpiona, tu jest jakieś takie drzemanie, tak jakby taki niedźwiedź wasz energetyczny, on zapadł no w taki sen, ale już nie może, tam mu już niewygodnie, tu go boli, tam mu nie coś doskwiera, najchętniej to by tak uwolnił swoje pragnienia związane z tobą, takie marzenie, takie to jest takie coś, co go pali od środka dosłownie. I tak, wiesz, ma do ciebie ciągoty, ma i tak myśli, czy by tego, no może by się to dało, no, takie myśli, dałoby się, dało, na pewno by się dało, myśli, ja wiem, żeby się dało, ja to czuję, ja mam tego świadomość, żeby się dało, ale jak ja to zrobię, no to stanie się jeszcze bardziej ta sytuacja nasza skomplikowana. Także masz wiedzieć, że nie wystyk, po głowie chodzisz mu, chodzą mu rzeczy z tobą, takie, żeby ta fizyczność wasza, tutaj jest główny przekaz dla was, że macie coś takiego wspólnego, co wam sprawia razem przyjemność, czujecie się ze sobą dobrze, macie wspólną taką więź i wpłonie w was ogień wzajemnie do siebie, który jest nieugaszony. No i takie może mieć różne myśli o takim rozbudzaniu tego, złapaniu tego jakby od nowa. No, coś takie może przechodzić mu przez niego w tej całej sytuacji, ale się tak jakby też sam zatrzymuje. Tak jakby się, wiesz co, też sam krępował tego, tak trochę nie wie, jakby do ciebie z tym wyjść, jakby ci to powiedzieć, jak ci to przekazać, przecież sytuacja jest taka niezręczna, no to jak ja teraz podejdę, nagle powiem, że chcę się z nią umówić i co ona sobie, co ona w ogóle odpowie, co ona mi powie, co ona pomyśli, jak ja na to wszystko, jak ja wyjdę, no jaki ja będę miał wizerunek, też ma taki mętlik w głowie totalny, jeśli chodzi o ciebie, ponieważ wasza sytuacja, ona jest przytłumiona Ale taki żar, wy macie swój żar i ten żar, on robi robotę. No robi robotę taką energetyczną bardzo pomiędzy wami. Dobrze, wystarczy dla tej grupy. Druga grupa, co ten ktoś myśli o tobie, o waszej sytuacji. No tak, myśli sobie, że tutaj bardzo fajna energia, takie jakieś szczęście, taka pozytywna wibracja, jak to fajnie, że mogliśmy coś takiego razem przeżyć. Ale cudowność. Wiesz, jak on docenia, jak on szanuje tą waszą znajomość, ciebie jako człowieka, no jako też partnera, tak jakbyś ty go dosłownie ozłociła, uszczęśliwiła, otworzyła mu oczy, pokazała mu takiego prawdziwego siebie, pozwoliła mu się wyzwolić przy tobie, on się dowiedział, co tam w nim drzemie, co tak naprawdę lubi, czego pragnie. I on teraz taki skrępowany w tej sytuacji, bo wielki szacunek i taki podziw i zaangażowanie w stosunku do ciebie, do was, ale niezręczność też jest i taka niechęć mówienia o tym. Myśli sobie, że najprostsze w tej sytuacji, macie taką niezręczną sytuację, bo tak jakby spotkało was coś wyjątkowego, obdarowaliście się takim bogactwem, tu jest taki majestat piękna, dobrobytu, który poczuliście, który razem przeżyliście coś wyjątkowego, czego no nie można tak kupić. Tak się nagle wydarzyło, zakwitło, no ale co, sytuacja nie jest taka prosta, że my możemy sobie o tym żyć, więc najłatwiej będzie, najprościej zniknąć z tego, odsunąć się, znaleźć jakiś powód, wytłumaczenie, może też, wiesz, on może do ciebie różne takie wymówki możesz słyszeć z jego strony, albo rzeczywiście się angażować tak mocno w inne rzeczy, żeby nie mieć z tobą kontaktu, żeby nie mieć z tobą możliwości robienia czegoś, kontynuowania tego, bo jemu za dobrze się w tym zrobiło, zbyt fajne to było, drogocenne, szczególne i gdzieś jest to poczucie takiej niemożliwości kontynuacji spełnienia. No i co? No co w takiej sytuacji? Nic, tylko się odsuwać i jakby od tego dystansować, że tak będzie zdrowiej. Macie takie sytuacje w innych energiach wokół was i ten ktoś uważa, że bardziej zręcznie, poręcznie, właściwie w tym wszystkim jest po prostu zejść sobie z drogi, bo przeżyliśmy szczególne momenty, doznaliśmy, poznaliśmy siebie, Doświadczyliśmy czegoś bardzo magicznego, takiego drogocennego, jeśli chodzi o życie, o doświadczenie, o związki, ale musimy teraz to jakby racjonalnie do tego podejść i w jego mniemaniu najprostszym rozwiązaniem jest takie przemilczenie tego, przymykanie oczu, odsuwanie się. Także sobie ten ktoś myśli, że to, co mogliście przeżyć, to już się wydarzyło. Było piękne, było szczególne, ale nie może iść dalej. I teraz jest moment, kiedy te energie wasze mają spadać w dół. Tak myśli ta osoba, że już na szczycie to my byliśmy, szczyty zdobywaliśmy. A teraz już nie możemy, nie powinniśmy, nie jest to właściwe, nie jest to potrzebne, nie jest to, nie ma tu miejsca na to w życiu, więc należy to ograniczać, należy od tego odchodzić, uwalniać się od tego, że powinniście utrzymywać tą odległość od siebie, jakiś taki dystans i zakończyć nawet to wszystko. No. Tak tutaj jest. Dobrze. I trzecia grupa. Co ten ktoś myśli? Ojej, ale zakochany. Myśli sobie, ale myśli, ale siedzi cicho jak taka myszeczka. Myśli sobie bardzo dużo o tobie. Aż uwaga tutaj na niego, żeby on się może stać takim myślicielem. Zagłębia się w siebie. W ogóle to wszystko z tobą dało mu do myślenia. Tu jest głębokie poruszenie wokół serca. No, ten ktoś naprawdę myśli, że no, zakochał się w tobie, po prostu spotkał, znalazł coś szczególnego. Taki dar od losu, jakieś takie szczęście, jeśli chodzi o romantyczność, o uczuciowość, że spotkał osobę niezwykle wrażliwą, niezmiernie ciepłą, pozytywną, kochającą, też potrzebującą tej miłości, tak jakby to, co w nim gdzieś drzemało, to zostało mu takie przedstawione w waszej relacji, w tobie. Zdaję sobie sprawę, że ta znajomość, to wszystko, co się wydarzyło, było sercowe, miłosne i tak głęboko zostało w nim. Ma też świadomość, że zostało w tobie. Myśli sobie o tym czymś jako o takiej szczerej miłości, takiej romantycznej, może nawet jak z filmu, takiej miłości, która nie została skonsumowana, nie została złapana, uchwycona, nie została zatrzymana i pozostała Wam po sobie pustka, jest pustka emocjonalna. Wy nie zdążyliście wypić tego wszystkiego, co było dla Was przygotowane. Nie było tutaj możliwości, okazji, aby skonsumować te miłosne napoje, te nektary miłości, które Wy mieliście względem siebie, takie wyprodukowane. I tak jakby zesłał nam siebie los, pokazał nam bardzo szybko, tak jakby tutaj było spotkanie i od razu taki wielki krok i to od razu takie tąpnięcie emocjonalne, fascynacja i to zakochanie. I nagle taki poryw serca, że to taki strzał był, no. I taki strzał. I ja w tym wszystkim osowiały, coś się dzieje. Miłość, spotkał miłość, przeżył miłość z tobą. Ty jesteś w ogóle niezwykle miłosną, taką czułościową osobą. I to coś, wszystko, co się pomiędzy wami wydarzyło, stało się taką niewykorzystaną do końca szansą, ale no być może tak też miało być. On teraz się tak, wiesz, wycisza, myśli o tym, zaanalizuje to, dlaczego tak, a nie inaczej, no z jakichś powodów też jakby szuka akceptacji w sobie odnośnie tej całej sytuacji i on jakby się z tym godzi, odnajduje spokój, odnajduje w sobie taką równowagę, po prostu przerabia w sobie waszą miłość, to co was spotkało, tą całą niezwykle emocjonalną, uczuciową historię miłosną waszą. No co, też myśli sobie, że oboje jesteście jedziecie na takim niespełnieniu, jeśli chodzi o miłość, o relacje, o uczucia, ale też jest takie jego podejście bardzo odpowiedzialne i przyziemne w tym wszystkim, że no nie mogę tak polecieć, pofrunąć z tym kielichem, powirować, ale tutaj gdzieś muszę gdzieś tutaj zostać, gdzie to moje bytowanie jest i on taki zatrzymany tam w tym swoim świecie, ale z myślami gdzieś tam, z sercem połączony z tobą, akceptujący to takie poczucie wdzięczności, że ciebie spotkał. Taka, wiesz, jakby szkoła życia tutaj była dla niego, jeśli chodzi o związki, o miłość, to co przeżył z tobą i on teraz to chłonie, przerabia, dojrzewa z tym i też nie do końca rozumie, dlaczego to wszystko tak się zadziało, w ogóle skąd to przyszło, skąd to się wzięło, ale zdaje sobie sprawę, że to było Bardzo naturalne, bardzo takie soczyste, takie pochodzące z Was, z Waszego wnętrza, z Waszych wnętrz, ale to, no to takie, no po prostu była sobie relacja, emocja, uczucie, przyjaźń, to taka Wasza miłosna chwila, ale jakże głęboka, jakże romantyczna i teraz wie, że musi to w sobie wszystko wyciszać i akceptować, pogodzić się z tym, że jest jak jest, ale nosicie w sobie jako taką bardzo ważną dla niego osobę w jego życiu, sercową. Tutaj jakby nie było pomiędzy wami też tej fizyczności, albo jakby ta fizyczność nie była najważniejsza. Tutaj gdzieś jest ten świat emocjonalny mocno rozbujany. Rozbujało mu się gdzieś tam w duszy w momencie, kiedy mieliście razem jakieś przeżycie. No ale co? Muszę się uziemić, muszę zaakceptować i chowam się gdzieś tam, izoluję się od świata, od ludzi, chowam sobie te uczucia, te emocje, nie będę się z nimi obnosił. Zamyka się całkowicie w sobie i uważa, że takie podejście jest właściwe. W danej sytuacji jest najwłaściwsze, najbardziej zdrowe w tej sytuacji jest tylko, że tak można zrobić. No dobrze, no to co? Wszystkiego dobrego, no i do usłyszenia.